Cieszę się, że mogę Was powitać w naszym jesiennym, pięknym ogrodzie sensorycznym. Służy nam nie tylko do tego, żeby przeprowadzać tu zajęcia szkolne, ale dzieciaki fantastycznie po prostu czują się w tych sektorach. Ogród jest podzielony na strefy. I właśnie do strefy teatralnej była zaproszona Edi Malcer, do strefy sportu i rekreacji, bo tam było słoneczko, został zaproszony Maciek Szymonowicz. Do strefy rewalidacji, akurat w tym miejscu rewalidacji odbyły się warsztaty gier fabularnych.
Gry fabularne stają się coraz popularniejsze i zarówno można z nimi mieć do czynienia przy konwentach, spotkaniach, targach, jak i oczywiście w zaciszu domowym, gdzie fani z całego świata wieczorami spotykają się i mają szansę rozgrywać przygody w niesamowitych uniwersach.
To są już chyba trzecie warsztaty, o ile pamiętam, także mocna współpraca. I tworzymy dzisiaj obrazy techniką graffiti przy pomocą szablonów street artowych. Tematyką są ptaki.
Dzisiaj spotkaliśmy się na warsztatach z garncarstwa. No i jestem po prostu zachwycona młodzieżą, jej podejściem do rzemiosła, zainteresowaniem i umiejętnościami.
Każdy uczeń, który przychodzi na takie zajęcia, może poprzez sztukę wyrazić siebie. Arteterapia w ogóle jest dla każdego. Tutaj nie ma osób, które są mniej lub bardziej zdolni. Terapii artystycznych, arteterapii się nie ocenia. Każdy tu jest po prostu artystą. Jest niesamowity.
Arteterapia jest świetnym sposobem przede wszystkim na integrację klasy, bo tutaj, jak wiadomo, mamy szkołę i widzimy, jak te dzieciaki fajnie się na tych zajęciach integrują. To jest takie pole do oderwania się trochę od tej szkolnej, codziennej rzeczywistości. Na początku czasami pojawia się taki bunt, że ja nie jestem uzdolniona, uzdolniona plastycznie, więc ja się do takich zadań nie nadaję. Natomiast w miarę upływu czasu coraz bardziej wchodzą w tę technikę, te emocje gdzieś tam opadają i to jest taki fajny moment, że to są jedne z niewielu zajęć w szkole, gdzie nie ma tego odruchu sięgania po telefon, sprawdzania powiadomień. Dzieci, ale też dorośli mamy problem z takim uświadamianiem sobie emocji, które odczuwamy i mówieniu o tych emocjach. I właśnie poprzez tę arteterapię trochę tak chcemy, żeby temat tych emocji stał się taki naturalny, żeby dzieciaki miały wgląd w siebie, w to, co czują, to, co im pokazuje ta praca, którą stworzyły. Także tutaj w tym kierunku idziemy.